Moim kanale, a dzisiaj będę Wam pokazywała wszystkie moje rysunki z wersji Pixel Art. Zaczniemy sobie od postaci z Brawl Stars. No, od razu mówię, że nie umiem tak perfekcyjnie tego malować, ale zawsze coś z tego wychodzi. I tutaj właśnie zaczynamy sobie od kiełka. Jeśli chodzi o to, to w to, to, w to coś u góry, jak będzie coś poznaczone, to nie wnikajcie, po prostu sobie musiałam napisać numerek taki, mazaka, wiecie. Ten napis też troszkę nie wyszedł, ale sam kiełek jest moim zdaniem ok, tylko że tutaj troszkę coś krzywo, yy, krzywo mi wyszło. Następną postacią, jaką dzisiaj będzie, będzie przeraźliwy Spike. No, dla niektórych on wyszedł piękny, ale moim zdaniem jest troszkę straszny, jak tak na niego się z bliska popatrzy. W ogóle te kolory takie są rozmazane. Moim zdaniem Spike jest taki sześć na dziesięć. A teraz jest taka fajna w miarę postać, która mi dość wyszła, jest to Kiełek. Kiełek wygląda nawet ładnie. I jego to tak naprawdę szybko się malowało, bo popatrzcie, ile to jest mało szczegółów do y, pokolorowania. Tutaj taki większy, y, więcej kolorów w jednym miejscu, no i w ogóle się to bardzo łatwo maluje. Teraz już będę na takich bardziej większych kartkach. Ale tutaj mamy Piper. Piper też nie wyszło jakoś yy, źle, no bo wiadomo, mogło być lepiej, ale mi się wydaje, że jest spoko. Tak osiem na dziesięć, może być siedem na dziesięć, siedem i pół. O, i właśnie Piper też była bardzo yy, prosta, ale tutaj też tak troszkę ta jej twarz wyszła straszna. Ale tak myślę, że jest w miarę. Tutaj mamy kolejnym obrazkiem, to jest Tara. Tara to był chyba mój drugi w ogóle rysunek z tego mm, Pixel Art. Nie tylko z postaci po prostu z Brawla, tylko po prostu w ogóle pierwszy, drugi rysunek z Pixel Art. A pokażę Wam jeszcze, który był pierwszy, ale to dopiero dojdziemy do tego. No i ona tak jakby ten fioletowy troszkę tak, mazek jakby przestał działać nagle i musiałam tak, wiecie, już spróbować dokończyć, ale jest w miarę, co nie? No ją troszkę było ciężej narysować, ale najgorsze to Wam powiem, że są tylko te e, czarne kontury. Jakby ja to robię tak, że pierwszy sobie jakoś znaczę kółeczkiem albo krzyżykiem, no i później to zaczynam kolorować. Następną postacią, ale jeszcze Wam przerwę, e, po prostu zrobiłam taki filmik dłuższy, bo stwierdziłam, że dawno takiego dłuższego filmiku nie było, ale jeszcze Wam coś jedno powiem, że chciałam na te święta właśnie zrobić y, świąteczne Q and A.
Tutaj mamy y, Shelly z Barcelony. Tutaj wam troszkę, tak jak ja to widzę na drugiej stronie, tutaj wam troszkę jakby, nie wiem, wy to dobrze widzicie, czy do góry nogami, bo jak ja patrzę i nagrywam, to widzę, że tak myślę, że tu widzicie do góry nogami. Tutaj coś sobie kartkę ucięłam, ale to nie. Tak myślę, że ta Shelly jest też spoko. Też było z nią troszkę ciężko, ponieważ widzicie te białe tutaj, mm, te białe tutaj kwadraciki to jest korektor, bo coś mi się pomyliło. No i tutaj jest jej armatka. No i myślę, że jest też spoko, takie sześć na dziesięć. A teraz jest taki zadymiarz, który mi przyszedł, no moim zdaniem ładnie. To nie, to nie tak, że malowałam go prawie wieczorem. No wieczorem, jak już leżałam w łóżku i rysowałam, to by mi się nudziło. I to jest Rosa. Rosa, Rosa. Wyszło mi nawet fajna. Nie jest taka rozmazana jak niektóre. Popatrzcie tak z bliska. Mi się wydaje, że jest spoko. Dobra, to właśnie teraz będzie taki zadymiarz, który był moim pierwszym i on właśnie tak nie wyszedł, ale to jest B. Coś mi tutaj się, nie wiem co się stało, coś sobie ubzdurałam i pomalowałam tutaj, bo myślałam, że to jest dalej jej, że to są dalej jej usta. I właśnie dlatego chodziło o to, że to był mój pierwszy zadymiarz, w ogóle pierwszy rysunek z tego pixel art, jak jeszcze nie umiałam tak ładnie rysować, no to właśnie tak wyszedł, jak widzicie. I jeszcze było tak, że ja go narysowałam na jednej kartce, ale później coś sobie tam kartki się potargało i ja to po prostu yy, wkleiłam. Kolejnym zadymiarzem jest legenda. To jest Leon. Leon jest w miarę dziewięć na dziesięć, ale moim zdaniem jest spoko. Dobra, Leona już zaliczyliśmy. Jak mówię, jest to legendarna postać, jest bardzo fajna i w ogóle wszyscy lubią nią grać, tak jak właśnie widzę, jak gram, ale teraz jeszcze mamy następną postać, czyli to jest Bibi. Bibi nie wyszło mi jakoś bardzo ładnie, ale nie wyszło też najgorzej, bo moim zdaniem jest takie siedem na siedem i pół może na dziesięć, bo jest troszkę taki, widzicie, taka śmieszna moim zdaniem, ale każdy myśli inaczej. Dobra, Bibi już mamy, a więc teraz y, zaczynamy kolejną postać, czyli Buzz. To jest taki, taka w miarę postać i właśnie ona dobrze gra, ale też mi dobrze wyszła. No sami powiedzcie, jak wy byście to ocenili? No i mi się wydaje, że jest mm, w miarę, nie? Patrzcie, i w ogóle Buzza się bardzo prosto rysowało. Popatrzcie, jak on ma mało kolorów i popatrzcie, jakie ma duże miejsce do wypełnienia. Niby jest troszkę duży, ale tak naprawdę to popatrzcie.
Dobra, następną postacią jest nasz Kit. Popatrzcie, jaki on też jest duży, a był prosty. No oprócz tego czarnego kontur, tych takich, wiecie, kwadracików, nie kontur. I mi się wydaje, że wyszedł ładnie. Ja bym go oceniła dziesięć na dziesięć. Popatrzcie, w ogóle ten napis troszkę, to jakby go tu nie było. Ale tak to to jest chyba w miarę, co nie? Jeśli chcecie, możecie te postacie oceniać w komentarzach. Kolejną postacią wjeżdża Nita. Nitę rysowałam chyba jako czwartą postać, albo trzecią. Ona w ogóle jest bardzo trudna do narysowania, bo popatrzcie, ile ona ma tego czarnego, jakie to jest wszystko skomplikowane. Rysowałam go chyba dwa dni ją. No i jakby tych kresek nie było, no to by było fajne. Ale tak to dlatego, że tak długo to rysowałam, to może być dziewięć na dziesięć. Co myślicie wy o tej Nicie? Napiszcie w komentarzu. Następną postać jest, o Boże, do góry nogami, jest ośmiobitowiec. On wyszedł mi pięknie. Ja moim zdaniem oceniam go dziesięć na dziesięć. Popatrzcie, jak dokładnie, jak prosto go narysowałam. No i moim zdaniem był troszkę, nie był taki, wiecie, bardzo skomplikowany jak niektóre, ale był. Mm. I popatrzcie, jak ładnie wyszedł. I nie był nawet taki trudny, jak wam się wydaje. Ale, yy, ale no wiecie, dla każdego, jak ktoś się uczy od początku, to jest dla każdego inaczej. I to są w ogóle wszystkie te postacie, które wam pokazywałam. I postaci już mam tyle, ale jeszcze będę yy, dorysowała i wrzucała na shorty. Ale jeszcze wam pokażę takie z mojego notesu, a później wam jeszcze mogę pokazać troszkę z szafy. Ale to już co prawda widzieliście na większości shortach. Ale jakby ktoś nie był na shortach, to może zobaczyć. Tu mam taki notes. On jest jakby w zeszyt w kratkę. A, bo czekajcie, przecież jeszcze tutaj mam kilka postaci. Dobra, mam jeszcze dwie postaci, to wam mogę je pokazać. I właśnie tylko teraz nie wiem jak. Dobra, zrobię tak. Pierwszy mamy z, y, tego, Maxa. On wyszedł mi ślicznie, mi się bardzo podoba. No, tych tych kratek to już jest tak dużo, ale mi się bardzo ten Max podoba. Popatrzcie, jak był troszkę trudny, ale nie aż taki jak te niektóre rysunki. Popatrzcie, jaki on jest w ogóle, jak ma elastyczność taką, wiecie.
No, ja bym go oceniła dziesięć i pół na dziesięć, naprawdę. Ale następną postacią, która jest już ostatnią postacią, jest Sandy. Sandy wyszła mi pięknie, a była bardzo skomplikowana, było dużo do, do zrobienia jej rysunku. No i popatrzcie, jaka w ogóle wyszła ładna, ale zobaczcie, jaka była skomplikowana. Popatrzcie wszystko, żeby się nie pomylić, to jest na przykład ja się wkurzę, jak się pomylę, no bo to wtedy wiecie. Szkoda pracy, no i w ogóle. Chciałabym jeszcze pokazać taki jeden ładny rysunek, ale on już nie jest z wersji Pixel art. Nie wiem, gdzie on jest. Ale tak naprawdę to... Mm, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, byłby pierwszy raz na moim kanale, to lubię bardzo rysować. Tutaj macie jeden rysunek. Tak na szybko. On nie wyszedł taki, wiecie, ładny. No i nie wiem, gdzie jest jeszcze taka była. Dobra, mniejsze, ale czekajcie, bo gdzieś jeszcze miałam takie właśnie rysunki. Yy, I chciałam właśnie wam je pokazać. I tak mi się wydaje, że to był jednak taki ten, oj, ten inny zeszyt. Też jest w kratkę. O, wiedziałam, że to jest ten zeszyt. Te rysunki w ogóle rysowałam z inspiracji, to jest w ogóle Pinterest. Tutaj macie u samej góry piękną My Melody, później jest Kuromi i Pompompurin. I to jakieś serduszko. No i mi się wydaje, że wyszło to ładnie. No, w ogóle, w ogóle chciałam wam powiedzieć, że przepraszam, że tak jest światło, ale zdecydowałam się na tego live'a już bardziej o później porze. Boże, live'a, sorry, przepraszam, film, a nie live'a. Mm. No i popatrzcie, tutaj jeszcze mam wam do pokazania jeszcze takie rysunki. Tu macie Cinnamorolla i tu Stitcha. Też są ładne i w ogóle. Tutaj macie takiego króliczka. Nie wiem, czy widać, czy nie. O, taki króliczek. Ale tutaj jeszcze mamy taki, nie wiem właśnie co to jest, bo mi to przypomina bardziej jakiś kubek. Ale popatrzcie, to też jest ładne. No i ten filmik dziś nie będzie taki dłuższy, bo chciałam zrobić dłuższego. Ale oprócz tych rysunków z Brawl Stars jeszcze, jeszcze wam pokażę moje rysunki na szafie. I później może jeszcze szkicownika, jak znajdę.
Ale no to już się mm, okaże. Rysunek pierwszy to jest taki, mm, jak widać, taki bardziej ala grzybek, taki muchomorek, ale jest dosyć ładny. Rysunkiem numer dwa jest taka bardzo ładna i elastyczna, w ogóle jest taka, popatrzcie, jaka słodka żabka. Macie mój ulubiony rysunek i to jest taki mm, kwiatuszek w doniczce. Tutaj jeszcze macie takie mini serduszko, nie wiem czy widać, o. Ale jeszcze jest taka myszka Miki. Macie takiego motylka, który nie wyszedł. Takiego chwilka, takie dwa pingwinki, tu jest niebieski, tu jest jeszcze szary. Później jest koala. Taki jeszcze, taki misiu. I na końcu takie duże awokado. Ale teraz wróćmy już do naszego szkicownika. Jestem już tutaj i właśnie zaczynamy od y, takiego zwykłego, najzwyklejszego szkicownika. I rysunkiem numer jeden jest takie drzewo. On potrzebował dużo w ogóle chwili i popatrzcie, ile jest tego cieniowania na nim. Ale to już wiecie. To już jest dla takich, którzy lubią rysować i w ogóle są chętni. Rysunkiem numer dwa. O nie. Rysunkiem numer dwa. Już wam pokazuję, chwilkę. Mamy takiego lwa. Bardzo mi się podoba i ogólnie to jest mój naj, najładniejszy chyba rysunek. Tutaj rysunkiem numer trzy będzie taki liść. Liść też nie wyszedł najgorzej, ale popatrzcie, jaki ładny, ale troszkę był trudny z tym, wiecie. Z tymi, yy, jakby takim, wiecie, widzicie tu takie listki, nie wiem co to jest. Ale rysunkiem kolejnym jest taki wodospad. On nie wyszedł za ładnie, ale wyszedł. Jakby, nie, czekajcie, weźmę to do góry nogami, pokazuję. Nie wyszedł, oj, teraz to już nic nie widzicie. Muszę lampkę. On nie wyszedł za ładnie, ale widzicie, jak wyszedł. Następnym rysunkiem jest, o to nie. Też nie, bo to jest to samo. Jest takie, pokażę jabłuszko z takimi dwoma robaczkami. I tutaj jakby to wyszło tak, że tu wszedł robaczek, tu wyszedł i znowu się przeczołgał i wyszedł tędy. Ale następnym rysunkiem jest takie jakby jesienne owoce.
Później mamy rybkę w akwarium, w żarówce. Bardzo mi się właśnie ona podoba i nie było dosyć skomplikowane. Później jest, oj, przepraszam, taka kostka. Też nie była dosyć skomplikowana, prosta. Po pierwsze trzeba było narysować kwadrat i potem boki od góry złączyć i po prostu narysować kółka, ile jest oczek. W sensie wiecie. Tutaj mamy kolejny mój rysunek i on też nie wyszedł na gorzej i to jest inspiracja z Pinteresta. To wyszło. To jest to samo, no to może być to. Tu jest taki rysunek jakby, jak się to nazywa, takie co się włącza, wiecie, światło. Następnym rysunkiem jest taki słodki, malutki pingwinek. Też inspiracja z Pinteresta i tutaj też będzie taka owieczka i to też jest z Pinteresta. I pokazuję, później jest takie coś. Takie to miało być serduszko, ale coś mi nie wyszło. Jest coś jeszcze ten? Oj, to śmieszne. Też. Mamy jeszcze może takie coś. Taki plasterek z kwiatuszkami. Później mamy taką pajęczynę, ale to tak na szybko rysowałam. Nie, to nie. No i tyle. Już skończył szkicownik. Już możemy go zamknąć i odłożyć. No i jeśli, już chyba ten filmik będzie się zakończył po prostu, ale jeśli byście chcieli jeszcze takie dłuższe filmiki, takie wiecie, na przykład spędzić ze mną mój cały dzień, a Q and A, jeśli chodzi o Q and A, no to będzie, mm, postaram się zrobić go w y, najbliższe święta. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie suba i lajka, pa pa!